No to witamy w kolejnym potężnym materiale z Warlords Battlecry trzy. Ze mną Edwin i Hastur.
Witam.
Yo.
I zagramy przeciwko Arturowi, Dreamerowi i Juanowi.
Dokładnie tak.
Ja zagram Imperialnym Pogromcą Demonów.
A ja nie wiem.
Ja zaś zagram Undeadem Merchantem lub Imperium Merchantem.
W sumie oni nie mają harpii, a my mamy dwa razy szamany.
Albo...
No właśnie.
No.
Ale potem nas z córkami przeskalują.
Ale my przeskalujemy bez...
No właśnie.
On... Wiesz...
Trzeba dobrą presję z środkiem zrobić.
Nie. Aha, trzeba bardzo dobrą presję zrobić.
Mamy tak z czterdzieści minut, zanim, zanim nas przeskalują, więc to nie jest tam kwestia, żeby po prostu dobrze pograć w early.
Mhm.
Tinker. Spróbujmy w tym buildem.
No ale... No dobra, ale oni jak będą w dwójkę na górze Imperium plus Sprigany, no to ja nie poradzę sobie z środkiem.
To mówię ci, żebyś zrobił
No przecież ci coś przyślę, nie?
Dobra, ile w metal sobie dać?
Mówisz tak, jak miałbym ci nic nie przysłać.
No ork ma późno jednostki, więc...
No ma, ale później ci coś przyślę. No, no bo to nie, nie, nie chcesz ich kurwa ruszować w piątej albo w ósmej minucie, tylko raczej w dwunastej. To znaczy przejąć środek, mieć kontrolę i tak w dwunastej, jak będzie berek, to się wpierdolić na pełnej. Czy to jest w miarę logiczny plan?
Mhm.
A Habel, ty na co grasz?
rycerza.
No to, to, to z rycerzem to powinieneś sobie radzić po prostu, nie?
Chyba że mnie konnymi zraszuje.
No co ty to szamani? A, bo oni mogą chcieć nas raszować. A nie mam, nie, nie, no bo mamy zarazę, więc to byłby przypał.
Też, może być kon. No by po prostu zmarnowali rasza i by mogli wyjść.
No tak, bo to Cinek chyba by pomógł, nie? Chociaż w sumie
Ech. Nie mam im dać... Nie mam im dać kamienia?
kamienia, w sensie, no nie, ja na pewno nie. A zarazą też pewnie ciężko.
Kurwa.
Wyślecie mi trochę, y, obydwaj kryształ na początek, to mi będzie łatwiej się rozwinąć.
Kurwa. Coś ci wyślę.
To sobie dwa kamienie wypełnię.
No niech ci będzie twoj,
Ziom, wyślę ci dwieście krychy.
twoja strata. Ja ci dam takie serdeczne pięćdziesiąt. Jeżeli będę miał więcej, to ci dam więcej. O chuj.
No będziesz miał, bo tylko buff do wilczych. Ci zużyję.
Mhm.
Kide dissolutus, Kide dissolutus, nihil timore, nihil timore, nihil timore, nihil timore, nihil timore.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Gotowa do ataku.
Fajno, fajno. Ej, ja mogłem trzy kamienie wypełnić. Ale odpierdoliłem.
Mogłeś, mogłeś.
W sumie jakby w pewnym sensie nadal mogę, ale...
Zaufaj mi. Naprzód!
No i tu już questy wyłączyli, parówy.
Jestem czujna. Ja prowadzę. Bogini się zgadza.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Za boginię! Gotowa do ataku.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Interesting.
Tak jak myślałam.
Zwykłych orków w sumie nie będę robił.
Bogini się zgadza. Ja prowadzę.
Masz nową budowlę do
Jak to możliwe, że on to
Tak jak
dyspozycji.
przejął, ty?
myślałam.
Takich jednostek się nie robi.
Czy on sobie zostawia manę? No ni chuja nie dam rady.
Którzy tak grają.
No zostawił sobie, ale rozwaliłem mu. Lol. Zostawił sobie manę.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Jebaniutki.
Za boginię!
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jedziemy pod wilczych, jak to mówią.
Sprigany.
Naprzód!
Pod wilczy?
Wilczych nigdy nie za dużo.
Ale lag był. Jego bohater zniknął w ogóle nagle.
Myślałam.
Cinek, wiesz co to znaczy pepega?
Ta, nie bądź pepegą.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ufaj mi. Ja prowadzę.
Krychy bardzo mi brakuje, dajcie teraz.
Naprzód!
Nie mam już.
Ja
Badania
Wow, tutaj
prowadzę.
zakończone.
imperialny jest na dole.
Habel, dasz krychę?
Imperium. Cicho, imperium jest tutaj na dole.
Ja ci dam, no sto ci dam.
Dałem ci pięćset. Niech już ci będzie.
O, git.
Imperium jest tutaj na dole. Wygrali środek. Krasnolud. Yy,
No zaraz zacznę przysyłać.
Badania zakończone.
Może chcą raszować.
nie, tylko nie, nie przysyłaj tylko kurwa kawalerii. Tutaj imperium ma piki. Nie wiem, czy chcą raszować, ale mogą raszować. Mogą raszować rycerzami, wiesz? Mogą, mogą.
No, gdyby mogli, to coś przyślę jednak.
Eee, gdyby mogli, to Cinek podeślij mi jakieś gejzery, jeżeli byś mógł, bo straciłem kontrolę na mapie.
Już tylko zniszczę mu kamień.
Chyba że wjeżdżaj po prostu w niego. Jakiego on miał hero? Pewnie oczywiście nie sprawdziłeś.
Nie sprawdziłem.
<laughs> A szkoda.
Ale poszedłem w górę też, więc nie mam oczek zbyt dużo.
A trudno. No dobra. Przejąłem ten metal? W sumie przejąłem.
Dajcie dwieście kamienia, proszę.
No ja na pewno nie dam orkiem.
Masz dwieście.
Badania zakończone.
No zajebiście, to cztery mam. Tylko dwa.
Trzeba zacząć budować battleyardy.
Badania zakończone.
Ta, Artur idzie pod, pewnie pod tego lejta.
No to kurwa, no to wjeżdżamy zara.
Stakuje oczka, bo mam dużo metalu i możemy spróbować.
O, mam pierwszego wilczego. No, hero przyszedł Dreamera na środek.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dobra, robię już szamanów.
Już, już możesz szamanów?
Ale lagi są.
No, znaczy w sensie robię chatki do szamanów, o może w ten sposób.
Straszne lagi mam, ale to straszne. Nie mogę grać właściwie.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
To wyjdź.
Jego smoczek bije z kilku metrów mi kopalnię złota u góry.
Czemu gra? No skąd to się poprzednio przecież nie było? Jadę wilczymi na górę.
I wchodzimy.
Możemy gdzieś wchodzić.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No to w Artura wejdziemy.
Potrzebuję więcej kryształu.
Oj, tego to nie mam.
I ja nie mogę szamana zrobić, bo nie mam krychy.
sto.
Masz zbyt wielu ludzi.
To co, prób- próbować w górę wchodzić?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No mam czterech wilczych, to poczekaj jeszcze na tych moich wilczych.
Jeżeli chcesz próbować,
No bo dobra, w sumie, może, możesz już jakby podejść, ja już tam blisko podchodzę. Dobra, potrzebuję jakichś szamanów.
próbować, to nie powinno się próbować.
Ale Imperium tam go broni.
To poczekaj.
Już się bije.
A to A.
Twoje budowle zostały
Mam szlamy na te łuki.
No idę.
zaatakowane.
Ale ma, ma smoczki.
No ja oczka.
A ja się nie zabudował. No on ma w chuj tego wojska tu przecież. No tylko nie, dobra, cofaj, nie przebijemy się. Cofaj się. Nie, nie przebijemy się na pewno. No pierdolę, mi środek jeszcze przejął.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dobra, trzeba na Berka poczekać i wje- wjechać z szamanami.
Tak.
No ja już mam jednego szamana tutaj.
A masz jakieś wojo więcej?
No tyle co mam tylko na dole.
No, dobra, to może na razie poczekajmy.
Masz zbyt wielu, wielu ludzi. Masz zbyt wielu ludzi.
Bez dwóch budynków tych szamanów.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ej, lol!
Co się dzieje? Jakieś lagi?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
A, no strzela smoczkami w ciebie. Cinek, jesteś?
No jestem, ale mam lagi straszne.
Strzela w ciebie z połowy mapy. I ty z Arturem coś się nie...
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Artur tego, nie ma patcha i chuj.
Masz zbyt wielu ludzi.
A, przez brak patcha może.
A ty, Edwin, masz patcha czy nie masz?
Ja mam.
Masz patcha? Oj, cholera, Cinek, takich słów ty używasz?
Ej, te smoczki weź z pedal. Dobra, ja mam dużo wilczych na górze. I mam szamana. Możemy się podjarać.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotowa do ataku. Naprzód!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Trochę mam tych szamanów.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ej, mam plus jeden do iluzji. A, to Shadow Form. Dobra. Dobra, jak lecimy tą górę?
No, ale czy ten szaman mi tu podpali wszystko? Chyba nie.
Wszystko to, czy wszystko to nie wiem, ale... Ej, smoczkami mi niszczy. Kurwa, on masz trzydzieści smoczków. Dobra, wjeżdżajmy, bo... Gdzie ten szaman? Już idę nim podjarać.
Za boginię!
Dobra, dawaj. Bo on mi niszczy i kaplicę mają na górze.
Masz zbyt wielu ludzi.
Trzeba będzie się też dołem atakować.
No, lecę u góry.
No to dawaj.
Na wieżach się fokusować.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
No.
Masz zbyt wielu ludzi.
W wieżach, na jednostkach.
W dwójkę są, patrz ile ma duszków i ty. Ale mu krychy dajemy.
Nie wiem, nie wiem z jakim cudem on ma tyle armii. On ma niby grać bez patcha? Ma kurwa trzydzieści smoczków i dwadzieścia duszków? Która to jest minuta?
No, coś to niemożliwe. Nie, wszystko padło.
No pa, patrz ile ma smoczków jeszcze na środku. Na środku ma jeszcze pół staka smoczków.
I jeszcze te miecze.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niemożliwe.
No nie, no ile on ma kurwa? trzydzieści duszków i trzydzieści smoczków.
Może, może tak bohaterem tylko.
No czekaj, ja miałem tyle armii, wydałem wszystkie surki. On ma trzydzieści duszków i trzydzieści kur. Jeszcze miał drugiego staka na smoczków, dlatego wjeżdżaliśmy górą. Patrz, ile ma smoczków jeszcze na środku.
E, to chyba całe surki mu wysłał e, któryś z graczy.
No czekaj, co? Czy miał? Nie wiem, kurwa, no to jest jakiś absurd, nie? No to nie tyle tu będzie przestakowanie, tylko kurwa oni mają trzy razy więcej armii w piątej minucie. No ja nie mam czym atakować, wyjebałem się wszystkim. No to jakiś absurd. W sensie nie wiem. Nie wiem, co tu się odpierdala, ale to jest jakiś absurd.
Dobra, ja wysyłam wszystko na dół i z hublem wejdę.
Nie no, ale to jest bez sensu. Nie wiem, w sensie...
No albo wysyłacie na dole, bo na dole tutaj...
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Aha, on chce mi niszczyć tego już.
Nie no, za dużo tego jest. W sensie...
No co robić? Zabijecie się czy...
Tego jest trzy razy więcej. No ja nie wiem, co my mamy robić. Tak szczerze.
No to wjeżdżajcie, kurwa, no.
Idę, jestem na dole.
No to wjeżdżaj w nich, no.
Możecie mnie zberkować tam jak macie.
Twoje oddziały zostały
Nie mam.
Gdzie jestem?
zaatakowane.
No to dawaj.
No to nawet nie będzie close.
Będzie.
No, dawać berka mi.
Nie dam ci berka, bo nie mam. No i cię próbujcie.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Berknąłem. Wal tym, wal tym, wal tym, wal tym jednostkami.
Wypierdolił jed...
Te twoje jednostki w ogóle nie tego.
Nie wiem, to może lagi są.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie no, już milion duszków idzie baśniackich.
A dwie wieże tylko.
Skąd to on, ale on idzie tylko, on idzie tylko w te duszki, on chyba idzie...
Ale kurwa, on nie ma niby patcha, a jakim cudem ma tych duszków dwa razy więcej niż jak ja gram baśniakiem na patchu?
Nie wiem. Nie mam pomysłu, no.
Te olbrzymy miały coś zmieniane? No środek jest w ogóle nie do ten.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie wiem.
Macie metalu może? Jak zalega wam?
Nie, potrzebuję krycha, metal.
Dam ci krychę pięćset.
No metal, no kamienia bym ci mógł dać. Dobra, atakujmy w jednym miejscu, jak w sumie mamy szamanów, to...
To jest niemożliwe, że... No nie wiem, no z szamanami trzeba po prostu dobrze walić. Dawajcie, dawajcie na dół i chuj. Ja mam szamanów, nie, nie powinniśmy przegrać tym tego. Nie mają wypalenia. Tylko Artur tam będzie. Tylko Artur tam będzie.
Może moja wojo zaś dojdzie.
Cinek zniszcz tam. O, zniszcz środek też. Dobra, przejmują wszystkich.
Przejmuję, ale mi padnie zaraz ten środek.
Róbcie nietoperze. Róbcie nietoperze.
Macie ten metal, Habel?
Dałem ci metal. Dam ci jeszcze, ale... Bo wiem, że będzie potrzebny. Róbcie nietoperze.
Dobra, możemy dołem wjeżdżać.
Dobra.
Ajcie, bo oni idą.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Daj tych koboldów, snajperów, ruszaj tę armię. Nietoperze rób. Halo.
Nie mam gniazda nawet. Dobra, czekajcie, ber Berek zara.
A ty, a ty, Cinek, rób te ogniste nietoperze, czy tam nietoperze jakie masz, nie wiem. No róbcie nietoperze, no co?
Twoje oddziały zostały
Można, ale na te baśniaka spam to i tak nie...
O kurde, we mnie baśniak wchodzi, ja nic nie mam.
zaatakowane.
A. Mm. Wow. Nie no, ciężko będzie. Ale się bunkrują. Dawajcie w tego, nie wiem.
Nie no, ale kurwa nie wiem, jakim cudem mieli tyle armii, bo to jest śmieszne po prostu. Teraz nawet tyle nie mają.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dawaj, wjeżdżaj w górę, wjeżdżaj w górę, wjeżdżaj w górę.
Wjeżdżam, wjeżdżam.
W górę, ale w górę, w górę.
Górę bazy.
A, nie, na środek, że środek, środek. Daj w środek, w środek.
Czemu chcę tam coś spiorunować, ale będzie ciężko, bo nie ma przejścia.
Daj w coś środkowego, w środkowego.
Zaatakowane.
Kurwa, harpie mamy, a...
No, no więcej się nie dało tego wypierdolić. Miecze jeszcze. No Imperium jeszcze wchodzi we mnie jakimś gównem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
No rzeczywiście.
Nie wiem, no mieli nas, ja myślałem, że nas po czterdziestu minutach przeskalują, a nie kurwa po pięciu.
Artura, y, smoczki y, stoją, po czym mojej armii nie ma, nagle cała znika, bo się okazało, że padła. Nie mogę grać, cały czas jego armia stoi.
Mhm.
Tylko Artura w sumie.
No tak, ale moja armia nagle znika, ginie, ja tego nie widzę.
Chyba wiem o co bit.
Ma, macie metalu?
Nie.
Nie.
A nie, no nie mamy tych dochodów, kurwa. Ten pierwszy atak powinien być najbardziej.
Tracisz na środku.
No, bo...
Musimy jakoś to spierdolić. A jakby górą?
Nie Baśniakowi damy krychę.
O Jezu, tak nie mów. Dawajcie górą, kurwa. Nie Baśniakowi damy krychę. On już ma krychę.
No, szczerze...
Le lepiej tym dołem, bo rycerz już nie ma dwóch wież.
No to co z tego, ale rycerz ma złoto.
Może dołem, ale góra nam, góra nam nic nie da, bo musimy, znaczy we trójkę, możemy środkiem, o, jak chcecie.
O, w górę we mnie wchodzą teraz.
Oni mają trzy razy więcej woja po pięciu minutach, więc ja nie wiem, co tu się odpierdala.
Góra padam.
No.
No.
Podeślijcie coś jak macie.
Mam wojo, ale nie no, sześćdziesiąt expo, nie, nie, tu coś jest, tu coś kurwa śmierdzi w tej gierce.
Zostały zaatakowane.
No, że Artur sobie zrobił nowego patcha, lol. No właśnie, jaka only.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No.
Nie wiem, ale...
To Imperium też takie ma za dużo, Edwin, wiesz o co mi chodzi. Za dużo i za szybko.
Mhm. W sensie, ale nie, no bo zobacz jakby tego naszego rasza, nie?
Tak, oni mieli, to niemożliwe, żeby mieli tyle jednostek na początku.
Powiem, powiem inaczej, ja spaliłem wszy- wszystkie surki.
Tak jakby szybciej, jakby szybciej im się produkowały.
No jak to kurwa?
Ja spaliłem wszystkie surki.
Ej kurwa, ja tam piorunuję szamanami, a on kurwa nic nie dostaje. No trzeba harpie.
Albo lagi, no bo, bo też możliwe, że to były lagi, no ale to jakby lagi
Harpie trzeba robić, kurwa, harpie róbcie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
mogą też być, chociaż ja jakby nie mam tych lagów. Czekaj, a bo ty jesteś hostem, nie?
Nie.
Nie, Dreamer jest hostem.
Uff, wyjaśnił mnie u góry.
Jak to wyjaśnił? Nie, w sumie nie wyjaśnił.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No patrz, ile mają wojska przed bazą. No ja pierdolę.
O, teraz puściłeś pioruny, u mnie nic nie zginęło.
No u mnie też w sumie nie.
Ja też puściłem pioruny, nic nie ginie. Czemu wasze jednostki stoją jak debile?
Lagi są, ale w poprzedniej grze w sumie nie było, nie? Nie.
Mm-mm.
Nie wiem, podpaliłem się na środku, dawajcie ten środek. Że nie, no to jakby, kurwa, no oni, <laughs> oni nas przez...
Ja nie jestem w stanie grać. Takie są lagi.
Po, powiem inaczej, oni nas przeskalowali, no ale ja bym się spodziewał, że to nastąpi po jakichś czterdziestu minutach, a nie po, nie wiem, ośmiu, siedmiu.
Nie macie krychy?
Ciężko z kryszką jest.
Masz pięćset.
Że ja jestem w stanie ich jakby...
No, u, u góry idą we mnie.
Ja, ja jestem w stanie ich odepchnąć, ale tylko lokalnie, na zasadzie jak wezmę całą armię i w jednym miejscu.
Góra wchodzą teraz ostro.
Widzę.
Tam widać, widać.
O, berek mi nie działa. Dobra, teraz się odpalił.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Masz nowe jednostki zostały zaatakowane.
Nie no, ile tego tu jest, ja pierdolę. Cały czas ich piorunuję, ale...
Ja się już nie wybronię u góry.
Nie wiem, baśniak co chwilę dosyła i... Chuja mogę zrobić.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie wiem, gdzie, gdzie nawet atakować chcecie.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gdzie chcecie atakować? Na dole spróbuję, ale...
Przegraliśmy, da. Przegraliśmy to po siedmiu albo ośmiu minutach. Dobra, nie no, nie ma co.
Czekaj, czekaj. Mm, chuj.
Co ty, daj spokój.
Bogini się zgadza.
No nie wiem. Co?
Co kurwa? Nie wiem, jednostki jakby rozjebałem, ale...
Zobacz, Artur, sześćset dwadzieścia trzy wyprodukowane jednostki.
Czekaj, idę tam.
Kurwa, wypalił mi jeb.